Idę tu sobie, może Gieniusie spotkam. O, dzień dobry pani Gieniu.
Dzień dobry, pani Grażyno, to pani.
Co pani tak biegasz z tą łopatką znowu?
Pani kochana, ja wkurwiona jestem.
<gasps> Aż tak?
Tak pani nigdzie się nie można dodzwonić.
A gdzie się pani chciała dodzwonić?
No pani kochana, ja próbuję się dodzwonić pani. Do przychodni gardło mnie boli, widzisz pani, wszyscy chorzy są, grypsko panuje.
No i co?
Nie dodzwonisz się.
Nie, nie odbierają?
Nie odbierają. Pani dzwoni do urzędu, bo jest pani nasypało.
No.
Gołoleć jest na ulicy, ludzie się stukają.
Tak. No.
No, dzwonię, nie odbierają. Dzwonię do zarządu, pani dróg nie odbierają. Pani tu nie odbierają, ta nie odbierają. Po co te telefony w ogóle są?
No właśnie.
No.
Ale ja mam pomysł, pani Gieniu.
Tak.
Ja wiem, kto odbiera.
Tak.
Pani zadzwoń do prezydenta, on zawsze odbiera. A zwłaszcza jak się powie, że się z zagranicy dzwoni.
Pani kochana, ja głupia nie jestem, Gienka.
Co? Ha, no.
Ja też zadzwoniłam do prezydentu. Co pani se myślisz?
Naprawdę i co?
Tak, pani, dzwonię, pani po jednym sygnale.
Tak?
Hello? A ja mówię good morning, a on do mnie good morning. Who is calling to me? A ja mu na to mówię Angela Merkel calling to you. I mówię do niego, how are you się czujesz, nie? A on I am, I am, I am, I am. Ja sobie myślę, to jedz! No przecież jedz, chłopie, mi to nie przeszkadza nic. Nie se żryj, jak głodny jesteś. Ja chciałam cię serdecznie przeprosić, że ja w obiad do ciebie calling, nie? No i mówię, żartowałam z tą Angelą, <laughs> prawda? Tutaj Gieniusia mówi, Polska Południowa z tej strony aparatu się kłania nisko. Tylko mówię, do pana prezydentu się dodzwonić mogę. To się ucieszył.
Tak? Ale nie obraził się, nie krzyczał?
Tak? Nie, ucieszył się strasznie. No, żeśmy pogadali, pani kochana, tematy były poważne.
O!
Tak, my żeśmy pogadali, ta rakieta co pierdykła, my żeśmy obgadali sprawę pani, podwyżki pani, wariacje emerytury na przyszły rok omówiłam prezydentu.
Tak? Już pani wszystko wie?
Będzie.
Aha!
Spodziewaj się pani.
Załatwiła pani?
Załatwiłam wszystkim pani emerytom w całym naszym kraju Polsce. Tak, wariacja będzie, pani.
Aha. No a co z tym odśnieżaniem? Załatwiłaś pani to odśnieżanie chociaż?
Pani, no odśnieżania nie załatwiło, no on niekompetencji nie ma takich, mówi. To kto inny ma takie kompetencje, że mam próbować dzwonić.
Aha. Aha.
Ja sobie myślę, tak, chyba dzwonkami w kościele najprędzej.
No, ale ja mówię, stary, my już tutaj sobie pitu pitu, a ja muszę, panie, kończyć, przecież ja mam, panie, łopatowanie. Pan se siedzisz, masz pan ludzi od wszystkiego, tak?
Aha.
No mówi, że tak.
No tak.
No ja mówię, a ja nikogo nie mam.
Aha.
Bogdan nawet na szczepienie, mówię, pojechał. Już nie wiem, ze 2 lata temu. No i sama jestem, pani. No to mówi, że to se jeszcze kiedyś do mnie przedzwoni, bo ma numer. A pani kochana, się trochę boję.
No.
Będzie mi wydzwaniał?
Dlaczego?
Będzie mi opowiadał, co on je? Co mnie to gówno obchodzi, prawda?
No może też tak być. No tak, tak.
No, pani trochę się boję, a najwyżej zrobię, że spam, nie?
Aha. A, no, no.
Wrzucę pani, o!
No do spamu.
Spam!
No i więcej się nie dodzwoni, no.
Prezydentu spam. No i się nie dozwoni, chcę pani wydzwania.
Jak do przychodni.
No i chcę wydzwania do przychodni.
<clears throat> Pani Gieniu, a o meczu nie rozmawialiście?
O, tak.
Nie mówił o piłce nożnej nic?
A pani, ja byłam w tym Kataru.
No właśnie, wróciła pani z tego Kataru, nic pani nie mówi.
Pani, była pani, tam jest całe miasteczko takie.
No.
Zorganizowane pani. Ale to pani kochana, ja miałam na ten mecz bilet, prawda?
No właśnie, o meczu pani miała mówić.
Online kupiony. No ale pani, ja mówię sobie trochę nudno.
No tak. Tak.
Co nie, pójdę sobie do fryzjera w tym czasie.
No tak.
I se myślę tak, taką jedną panią też stuknęła. Mówię, słuchaj stara, jak będą mieli szczelić gola, to ty leć po mnie do fryzjera. Zdąży przylecieć przecież, prawda?
<laughs> No, no.
No, zdążyłabym.
A to pani mówi o naszym meczu, naszej reprezentacji, tak?
Nie wiem, ktoś tam grał, pani, chyba nasi, bo nic nie było.
Aha.
Tak 0-0.
Aha. A to skąd pani wie, jak pani była u fryzjera?
No, ale to przyleciało. No przyszła ta babka do mnie i mówi, nie leciałam po panią, bo kurde nie było.
Nic się nie działo?
Nie było, a mówi, tak było też 1 na 1, taki jeden stał, lewy czy prawy, nie wiem.
No.
Stał taki jeden, bramka pusta, jeden bramkarz, no a on tak blisko pani, wykorpyrtnąć piłkę, nie trafił.
No.
<laughs> No, to se myślę, to całe szczęście, a ja przynajmniej fryzurę mam.
<laughs> To śmieszne. No właśnie.
Załadowałam się pani, migiem wróciłam. No.
Aha, czyli tak tyle o meczu.
Tyle o meczu pani. Także klops z meczu.
Tyle w temacie, jak to mówią.
<laughs> Tyle tak, taki klops.
Aha, a właśnie, a propos, pani Gieniu, bo pani tak nie było parę dni, ja taka głodna jestem.
<laughs> Tak. Pani kochana.
Ma pani coś na obiad fajnego?
No pani słuchaj, jak był klops z meczu, to ja sobie myślę klops, klops, klops i mnie na klopsy wzięło.
Aha, to fajnie.
<laughs> No i ja pani zrobiłam klopsów.
Ale takich z mięsem?
Te mięsne?
Aha, to fajnie.
Tak. No.
A to mnie tu zaprosiła pani.
A żeresz pani klopsy?
No zeżrę jak trzeba będzie.
No, pani, to przyjdź pani na klopsy, ja chytra nie jestem, pani się częściej pani, widzę z głodu.
No bo ja już parę dni obiadu nie jadłam, pani Gieniu.
No, ja wiem.
Czekałam na panią.
A, czekaś pani na mnie.
No.
No, pani to...
A kiedy te klopsy?
No pani, ja teraz spróbuję się jeszcze dodzwonić.
Tak?
No, to pani przyjdź.
Dobrze.
Będziesz pani se żarła, na zmianę będziemy dzwonić.
Aha, okej, będziemy kręcić.
No, ja będę pani żarła, to pani będziesz dzwonić. Pani będzie żarła, będę dzwonić, dobra?
Tak. Tak, dobra.
A jak prezydentu, to pani odbierasz.
No dobrze, to nie będę odbierać.
<laughs> Dobra, no.
No, to proszę pomachać, pani Gieniu, jesteśmy umówione.
Bye!
Bye.